Cześć. Wreszcie kończę temat Radmora 5102. Ten Radmor niestety był u mnie dobre 4 miesiące, jak nie więcej. Z różnych przyczyn, które Wam wcześniej mówiłem. Zeszło się tyle, ile się zeszło niestety. Ale jak to się mówi, finał jest szczęśliwy. Zostało jeszcze tylko parę drobnostek, typu doczyścić tą gałkę, która mimo że była czyszczona, to jednak w zakamarkach gdzieś tam zostały ślady starego tłuszczu spod palców, więc to trzeba będzie poprawić. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie być może troszeczkę inny. Tak na szybko tylko pokażę, że wszystko działa i że jest w lepszym stanie niż było, jak <laughs> sprzęt trafił do mnie. Wszystkich parametrów nie będę sprawdzał, bo wszystkie sprzęty, które są spod moich rąk, w zasadzie mają dokładnie prawie że te same parametry. Oczywiście minimum co najmniej tak dobre jak w momencie opuszczenia fabryki. A na przykład jeśli chodzi o głowice, to głowice mają dużo lepszą czułość. Pamiętacie, ten sprzęt jak przyszedł do mnie, to odbierał w niepełnym zakresie, w sensie dół był mocno przesunięty w dół i góra była mocno przesunięta w górę dla 3 i 25 V. W tej chwili już nawet miernika nie podłączałem, musicie mi uwierzyć na słowo, więc tylko pokażę, jaką uzyskałem czułość w stosunku do tego, co było. Patrzymy na diodę stereo, jedziemy 80 mikrowoltów, patrzymy, kiedy dioda zgaśnie. 90, minus 96 dBm. W momencie, kiedy głowica trafiła do mnie, dioda stereo gasła przy mniej więcej chyba tam minus 60 kilku. To zobaczmy sobie minus, tutaj ostrość ustawimy. To było tam, nie wiem, między minus 58 a minus 61. To zobaczcie, było 200 mikrowoltów, w tej chwili jest minus 96, minus 96 jest tu. Mamy 3,55 mikrowolta. Różnica czułości jest bardzo znaczna, 108 MHz, minus 80 jeszcze jest. Już nie będę dalej leciał, w każdym razie, a tak na szybko pokażę Wam, że jesteśmy nawet na górze dużo lepiej niż na dole. Dobra, słuchajcie, teraz o tym oczywiście, że to działa, że nic nie trzeszczy. To tak na szybko pokażę. Zniekształcenia nieliniowe oczywiście są ustawione. ARC pokażę, że działa. Odstroimy się troszeczkę.
ARC działa. Wyciszanie, żeby pokazać, że działa, musiałbym odłączyć generator. Nie chce mi się tego robić. Dzisiaj jakby bardziej chciałem się skupić na tym, żeby pokazać Wam, co zostało wymienione i dlaczego po raz kolejny. Wyłączę, żeby nam nie szumiało. I teraz tak, weźmiemy sobie jakiś wskaźnik, więc tak jak widzicie, no może podniosę to do góry. Tak jak widzicie, wszystko zostało wymyte, wyczyszczone. Oczywiście bez jakiegoś tam zbędnego spuszczania się. Potencjometry czyściusieńkie, udało je się domyć. Tu jeszcze jakieś, tak jak mówiłem, sprawy kosmetyczne zostaną, typu postawić wszystkie kondensatory w pion. Pamiętacie, bardzo mocno narzekałem na gniazda bezpieczników. Gniazda bezpieczników też zostały wymienione. Wszystkie małe kondensatory. Pamiętacie, był odcinek o problematycznych tutaj dziwnych rezystancjach między masą a wyprowadzeniami tranzystorów. Zostało to wszystko rozebrane, wymyte, wyczyszczone, zostało poprawione wszystko i już w tym momencie nie ma żadnych dziwnych przejść. Dlaczego to jest tak ważne? Już Wam kiedyś mówiłem, uwaga na tranzystory w filmie, że trzeba bardzo mocno pilnować tego, bo inaczej jest problem z ustawieniem prądu spoczynkowego. Od stabilizacji prądu spoczynkowego jest tutaj tranzystor przyczepiony, przykręcony tutaj i bardzo często właśnie to na nich jest jakaś dziwna rezystancja między uziemieniem, albo raczej między masą a jego nogami, więc trzeba bardzo mocno na to zwracać uwagę. Bardzo dużo pracy oczywiście ten Radmor mnie kosztował, on miał przyjść tylko do naprawy, natomiast w kolejnym odcinku pokażę Wam, w jakim stanie są kondensatory, już żeby Was tutaj nie zanudzać, bo nie wszyscy chcą oglądać moje narzekania. <laughs> Jak to jeden z youtuberów, czy z youtuberów, z moich widzów napisał mi gdzieś tam pod innym komentarzem w innym filmie, że mógłbym mniej ględzić, więc staram się mniej ględzić. Przechodzimy do konkretów, czyli tak, kondensatory, gniazda, pasta, pasta, mycie, czyszczenie, poprawa zimnych lutów, czyszczenie wszystkich potencjometrów. Z tej strony zostały oczywiście wszystkie potencjometry też wyczyszczone. No i ostatnia rzecz, stroiki. Ze stroikami miałem dużo, dużo problemów, a jakich to Wam zaraz opowiem. Oczywiście Radmor osiąga pełną moc, oczywiście zniekształcenia nieliniowe są na takim poziomie, na jakim powinny być, zarówno dla toru FM, jak i toru audio. Oczywiście one są dużo niższe niż producent deklarował i tak zastanawiam się, dlaczego mi na kilku miernikach zniekształceń nieliniowych te zniekształcenia wychodzą niżej. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że producent miał generatory do testowania o jednak w dużo większych zniekształceniach nieliniowych, albo tak się bali, nie wiem, jakichś wyrywkowych kontroli czy czegoś, więc wolali dać szersze parametry, szerszy zakres, a w rzeczywistości było dużo lepiej. Nie mi to, że tak powiem, na ten moment wnikać, interpretować. Także tak jak widać na załączonym obrazku, o, tutaj mi się podwinęło coś. Dobra, zresztą nie będę już teraz tego poprawiał, chociaż nie, pokażę, powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Włożę. Taka ciekawostka, zobaczcie, tutaj lewy wspornik, może tak ustawmy ostrość, lewy wspornik jest w kolorze szarym, lekko szarym, a czarny klasycznie jest czarny, albo raczej prawy wspornik. Wspornik klasycznie jest w czarnym kolorze. Powiem Wam szczerze tak, bardzo ciekawie się przestroiła głowica. W sumie nie miałem większych problemów, chyba pierwszy raz w życiu. Nie musiałem kombinować nic z trymerem w heterodynie. Poza oczywiście zabiegami, które jak zawsze robię, czyli mycie, czyszczenie. Tutaj pamiętacie, w jednym z odcinków Janusz tu był, pokazywałem Wam, jak niestety w strasznym stanie były powycinane kondensatory, a w zasadzie one były wyrwane, one były ukręcone, nóżki zostały, te nóżki sobie latały. Pamiętacie, w jednym z odcinków mówiłem, że taka nóżka, taki drucik o długości kilku milimetrów potrafi mieć około pół piku, może mniej. Niektóre kondensatory były wraz z okładzinami, to zaraz Wam pokażę, wysypiemy części. Zostało mi jeszcze wszystko dokładnie przetestować, aczkolwiek on już się testował kilka godzin na pełnej mocy. Jeszcze jakieś tam sprawy kosmetyczne, poukładać przewody, po kondensatory w pionie poustawiać, złożyć całość jeszcze raz, to co nie zostało gdzieś tam, jakieś śrubki, tu jeszcze mi zostały do złożenia oczywiście tylne osłony radiatorów. Testy, testy i do klienta. Także bardzo długo to trwało i niestety tak to w życiu bywa. Mam mocne postanowienie poprawy, że postaram się w końcu napisać czas, albo spisywać raczej czas, jaki poświęcam konkretnemu egzemplarzowi. Tutaj jeszcze widzę, muszę odsunąć od siebie te przewody. Bo w sumie ciekaw jestem, ile tak naprawdę zbiorczo mi się nad tego typu egzemplarzem czasu schodzi.
Pewnie można by jeszcze, jak zawsze, tak jak mówię, nie ma Radmorów idealnych, nie ma polskiego sprzętu z lat tam 70., 80., 90. w stanie idealnym. Zawsze coś można zmienić, zawsze coś można poprawić. Tak jak wielokrotnie mówię, o 0,1 V, jeśli chodzi o tam napięcia strojenia, ja się tam też nigdy nie czepiam. Zasilacz też potrafi tam o te 1 czy 0,2 V popłynąć. No niestety ta stabilizacja jest taka, jaka jest. Natomiast zawsze starajmy się robić wszystko na maksimum swoich możliwości. No dobra, słuchajcie, to tyle ględzenia na temat ogólnikowym. Zaraz Wam pokażę, co wymieniłem i dlaczego wymieniłem, a w kolejnym odcinku będzie znowu powrót do kondensatorów elektrolitycznych. No dobra. To są elementy, może żeby nie hałasować, które wymieniłem w tym, poza oczywiście tym kondensatorem przybłędą, które wymieniłem w tym egzemplarzu. Ustawmy sobie ostrość. I jakby chciałbym się skupić, aby Wam opowiedzieć dlaczego. Więc myślę to, że stroiki, które pewnie większość z Was rozpoznaje, dlaczego zostały wymienione, to jest sprawa oczywista. Powiem Wam tak, chyba dochodzę do wniosku, że rozbieranie aż tak starych stroików nie jest najlepszym pomysłem. Pamiętacie, pokazywałem Wam, jak ja je demontuję. Można zdemontować ośkę z kółkiem zębatym, z zębatką, wysunąć, wymyć, wyczyścić izopropanolem. Można delikatnie nasmarować preparatem do potencjometrów, ale niestety przy tej operacji okazuje się, teraz może ja sobie zrobię tak, żebyście coś więcej, no za wiele nie będziecie widać, bo światło jest fatalne. No ale dobra, no, wybaczcie. Wiem, że oglądanie nieostrego obrazu to jest dramat. Ścieżka oporowa jest nitowana takimi malutkimi nitami. Może jakoś tak będzie. O, widzicie, jak na złość. O. Ścieżka oporowa jest nitowana i tutaj ta przelotka też jest nitowana do tej blaszki. No i efekt jest tego taki, zrobimy oddalenie. Efekt tego jest taki, że przy demontażu i manipulacjach tutaj, czy przy ścieżce, czy przy tym elemencie, niestety robi się luz bardzo minimalny na tych nitach. I efekt jest tego taki, że potencjometr na przykład w jednym zakresie działa bardzo ładnie. Widać te problemy, szczególnie gdy się używa zera detektora. No i po prostu przerywa, zero odpływa, częstotliwości skaczą, dlatego że zmienia się napięcie z tych potencjometrów. No i zasadniczo jest to duży problem. I w następnym Radmorze zobaczę, czy tylko zewnętrzne mycie tym środkiem, który widzieliście tłuszcz i brud, nie będę nazwy firmy powtarzał. Czy tylko taki zabieg wystarczy, czy będzie jakiś tam dramat. Więc żeby było śmieszniej, wymieniłem na fabrycznie nowe same te korpusy, nazwijmy to, same ścieżki wraz z obudową z fabrycznie nowych potencjometrów, które miały zainstalowane tego typu ośkę. Zaraz Wam zresztą pokażę. O, tu jest tego typu potencjometr. Te potencjometry pasują do Radmorów w wersji TE, dlatego że tu bezpośrednio jest wkładany stroik. O. I kierunek obrotu jest zgodny z kierunkiem, powiedzmy, przesuwania skali częstotliwości. Natomiast potencjometry, które są w Radmorach 5102, tych tak zwanych pięciowskaźnikowych, mają inny kierunek obrotu ośki. Dlatego, że kręcąc jednym kółkiem, jedną zębatką, zresztą zobaczcie, mam tu nawet ten, to myślę, że o tym wszyscy wiedzą. Kręcimy zębatką, tu jest druga zębatka i przez to jest inny kierunek obrotu, inaczej jest lewy i prawy gwint w zależności od ośki. Tu przy okazji zobaczcie taką ciekawostkę. To jest fabrycznie wyjęte z fabrycznie nowego potencjometru. Nie wiem, jak to pokazać, żeby było widać. I tu jest, to jest krzywa. Krzywy jest, fabrycznie krzywa jest, no nie wiem, czy będzie to widać. Może tak pokażę. Tu zrobimy ostrość. O, zobaczcie, tutaj w tym momencie, w tym miejscu jest, no nie wiem, czy to będzie widać, nie wiem, jak to pokazać, żeby było widać. Także wygląda na to, że niestety fabrycznie nowe elementy potrafiły już być uszkodzone i to nie działało zbyt dobrze. Żeby było śmieszniej, to jeden z fabrycznie nowych stroików też nie domagał. W momencie, kiedy przełożyłem ośkę z programatora tego, który naprawiałem, okazało się, że po zlutowaniu wszystkiego niestety to nie działało dobrze. Reasumując, użyłem 8 sztuk fabrycznie nowych stroików, potencjometrów. Jeden oryginał został ze starego programatora, on jest w dosyć dobrym stanie. Tak więc, jak widać, trochę elementów jest, ale przechodzimy dalej. Dlaczego jeszcze zostały inne rzeczy wymienione? No to jedziemy. Myślę, że moją niechęć do doginania blaszek w gniazdach bezpieczników znacie. To wszystko po prostu ktoś to doginał, cudawianki z tym robił. Takie bezpieczniki nie będą się trzymać, co udowodniłem na pierwszym filmie z przyjęcia tego Radmora do naprawy. Tam widzieliście, przebiegi na oscyloskopie były bardzo słabe. Jeden kanał w zasadzie tak bezpieczniki nie kontaktowały, że zamiast przebiegu sinusoidalnego był przebieg bliżej nieokreślony. Więc tak jak 100 razy mówiłem, nie zaginamy blaszek, a jak zaginamy, to nie na bezpieczniku. No powiedzmy, że to nam symuluje bezpiecznik, jak niektórzy doginają na bezpieczniku. Wyjmujemy bezpiecznik, próbujemy to jakoś dogiąć, ustawić te obłości i dopiero wkładając bezpiecznik zobaczyć, czy blaszki obejmują cały obwód, albo raczej całym obwodem przylegają do bezpiecznika. Tak więc blaszki mamy omówione. Słuchajcie, z żarówkami była bardzo ciekawa rzecz. Zobaczcie, one są wszystkie bardzo mocno okopcone. Strasznie. I w momencie, kiedy przyjmowałem Radmora, z 5 świeciły 4 dosyć nierówno. W momencie, kiedy wyjąłem bezpieczniki z oprawek i wrzuciłem do obudów, znaczy do obudów, do jakiegoś tam pojemniczka, one się wytrząsły, czyli już były na granicy spalenia i z 5 żarówek, znaczy z 5 żarówek wyjściowo świeciły 4, a w momencie, kiedy zacząłem składać Radmora, okazało się, że świeci tylko jedna, więc musiałem wymienić cały komplet 5 żarówek, żeby nie było takiej sytuacji, że ta jedna za chwilę się przepali. Kondensatory elektrolityczne wymieniłem wszystkie z zakresu 1 do 20 do 47 mikro w zasadzie. Na przykład taki jeden przykład kondensatora, zobaczcie, jedna nóżka się uszkodziła. W zasadzie to ona była uszkodzona i teraz tak, część z tych kondensatorów straciła pojemność, część z tych kondensatorów zaczęła tutaj delikatnie już podciekać, na przykład tutaj nie wiem czy będzie widać, to już widać ślad elektrolitu, więc dlatego trzeba było je wymienić. Wszystkie kondensatory elektrolityczne zostały zmierzone pod kątem pojemności, natomiast tutaj zobaczcie ten przykład, o którym Wam mówiłem. To jest kondensator 18 pikofaradów wyjęty z głowicy. No i zobaczcie, ktoś jedną nóżkę wyrwał, bo mu się nie chciało, mówię, wylutowywać. Została druga nóżka i taki duży dysk w formie jednej okładziny. No w zasadzie to są dwie okładziny. No ale to jest, że tak powiem, taki stojący żagiel. I no wiadomo, że to ma swoją dosyć dużą pojemność i chociażby dlatego być może nie można było niektórych lepiej zestroić elementów w głowicy.
I jeszcze oprócz tego, nie wiem właśnie, czy nie ten kondensator dyndał sobie luźno w polu lutowniczym, znaczy w polu, w otworze i w polu lutowniczym raz dotykał, raz nie dotykał, więc też tu był problem z tym, że ta głowica mogła w różny sposób działać. Tu oczywiście też komuś, mówię, nie chciało się odlutować, wylutować kondensatora, więc wyciął nóżki starego, dolutował, to pewnie 3,3 piko powinny być. A nie widzę teraz, nieważne. Oczywiście, no, gdyby rzeczywiście trzeba było rozbierać coś i poświęcić na to pół godziny czy godzinę, to sprawa może być dyskusyjna, czy rzeczywiście jest to dobre rozwiązanie, czy jest to złe rozwiązanie. Natomiast według mojej oceny albo robimy coś porządnie, albo nie róbmy tego wcale, no bo takim mottem ja się staram w życiu kierować i tak jak Wam mówiłem, ja pracuję w branży laboratoryjnej, gdzie wymagana jest ode mnie perfekcyjna dokładność. Od tej mojej pracy często zależy zdrowie i życie ludzkie, więc nie można sobie pozwolić na jakieś tam albo mi się nie chce, albo to, albo tamto i tak dalej, i tak dalej. No dobra, więc te kondensatory z kolei zostały wymienione, dlatego że tak jak Wam mówiłem, ja mam w zwyczaju je od pewnego przypadku Radmora, który u mnie był testowany przez wiele dni i nic mu nie było, poszedł do klienta i klient po kilku tygodniach zgłosił zastrzeżenie, że coś mu słychać delikatnie, jakieś buczenie, przydźwięk, więc to już wielokrotnie mówiłem, że tu na tych nitach potrafi dojść do wyluzowania, jeśli można tak powiedzieć. Kondensator oczywiście filtrujący też się w pewnym stopniu nagrzewa i wraz ze wzrostem temperatury mogą się właśnie tu pojawić, nazwijmy to, niekontakty. No i potem jest efekt tego taki, że jest problem. Więc tyle z tego tematu. Radmor, tak jak widzieliście, gra i buczy. Zostały takie szczegóły, więc w sumie w tym odcinku tak naprawdę bardziej chciałem Wam pokazać i po raz kolejny powiedzieć, dlaczego pewne elementy wymieniam i dlaczego uważam, że powinny być wymienione. Oczywiście możecie się ze mną nie zgodzić, macie do tego prawo. Natomiast to, co tu zrobiłem, to jest taki optymalny zestaw, który jeśli chcemy, żeby sprzęt działał przez następny okres czasu w jakiś sposób bezawaryjny, należy wykonać. I tu jeszcze też jeszcze nie powiedziałem Wam, że oczywiście płytki po umyciu, wyczyszczeniu, po poprawie zimnych lutów zostały zabezpieczone roztworem kalafonii. Oczywiście przypominam wszystkim, że kalafonią zabezpieczamy płytki z tej strony, nie lejemy z tej strony, to jakiś stary stereodekoder na testy. I tyle z tego tematu. Także drogi właścicielu, wiem, że długo czekałeś, no niestety Tak wyszło jak wyszło, ale finał już jest bliski dla wszystkich tych, którzy z utęsknieniem czekają, aż przyjmę ich sprzęty do naprawy. Tak jak Was informowałem w poprzednich odcinkach, niestety poślizg jest około 2 miesięcy, więc wszystkie sprzęty, które miały być po wakacjach przyjęte do naprawy, niestety musimy trochę z tym poczekać. Dobra, w następnym odcinku kondensatory elektrolityczne właśnie z tego Radmora pokażę Wam, dlaczego jest tak ważne oczywiście, żeby pilnować kondensatorów i dlaczego trzeba je wymienić. Oczywiście już to mówiłem w jednym z odcinków, ale teraz po raz kolejny Wam pokażę i naocznie po raz kolejny się przekonamy, że jednak tak trzeba robić. Dobra, nie ględzę, <laughs> trzymajcie się, cześć.